Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Eee, mam e, szkło do PINTA of the Month, ale stwierdziłem, że jednak jeśli mamy tutaj taki powrót do przeszłości, to, e, to e, wezmę archiwalne szkło, archiwalną koszulkę e, i spróbujemy tego przekoźlaka. Mission Reedition Weizenbock PINTA of the Month. Um, reedycja, wybór Pinta. Sięgamy głęboko do archiwum Pinty i warzymy piwo, które debiutowało w dwa tysiące jedenastym roku. Rozgrzewający i wyrazisty Weizenbock, naturalnie mętny i aromatyczny, z nutą bananów na pierwszym planie. Pszeniczny koźlak w pełnej krasie. To piwo, ono chyba miało jakąś tam premierę, pamiętam, w Piwotece, jeśli się nie mylę. Natomiast tam było coś takiego, że to wyszedł taki tak naprawdę tryptyk. E, tutaj w ogóle jeszcze brand heroina, bo tak e, powinno się chyba określić, bo mówi się brand hero, czyli taka wizualizacja jakiegoś, e, jakiejś postaci, która jest, e, która jest e, e, symbolizuje markę, tak? No to na początku Pinta to była właśnie ta dziewczyna, nie? I ona była na wszystkich etykietach do pewnego momentu. W którymś momencie dosyć szybko Pinta zrezygnowała z tego. Stwierdziła, że ten taki tutaj Comic Sans, że to trochę, bo to w ogóle jakiś tam kurka armeński, ormia, armeński, Ormianin, Ormianin, twórca komiksów ją stworzył. W każdym razie to miała być Pinta, niektórzy ją nawet nazywali Pindą. <laughs> No i, no i słuchajcie, to był taki tryptyk. Był przekoźlak, jak w dym i podymek. I to było tak, że na jednej etykiecie była Pinta, znaczy ta heroina symbolizująca Pintę z łukiem i ten koźla, kozioł. Na następnym kozioł już się obracał narożnie i był wędzony, i to był Rauchbock, jak w dym, bardzo dobry. A po wodach wysłodkowych z Rauchbocka powstał podymek, czyli piwo takie, no podpiwek w zasadzie można powiedzieć, no, no podymek, nie?
Podymek to był pierwszy kryzys wizerunkowy Pinty <laughs> w polskim krafcie, bo ludzie się zesrali, że jak to odpad produkcyjny sprzedajecie tutaj za, dajmy na to pięć złotych, nie? Przecież to jest, to powinno być za darmo, nie? A butelka, etykieta, a wynajęcie browaru i tak dalej. A, szkoda strzępić ryja. Dobra, szybko tutaj sobie w międzyczasie znalazłem e, stronę Pinty. Tam mamy informację, że skład to woda, słody pszeniczne, jasny, ciemny. Eee, pszeniczne na początku. Cara wheat, dopiero po nich słód, słody jęczmienne, pilzneński, Carahell, Cara Aroma, chmiele do kotła Mittelfrüh, na first wort, na Whirlpool Mittelfrüh, na zimno do tanku brak, drożdże Safale W B zero sześć. Piwo oczywiście powstawało pierwotnie w browarze na Jurze, w Zawierciu. E, powiem tak, koźlak pszeniczny to nie jest moja bajka, totalnie. Ale, ale wziąłem to piwo do y, tego, bo po pierwsze, Weizenbocków po prostu jest mało i jako klasykę. Po drugie, po drugie jako taką podróż sentymentalną, żeby, żeby właśnie opowiedzieć to, jak to kiedyś bywało. E, to był prawdopodobnie, no nie, mógł to nie być pierwszy, ale, ale był to jeden z nielicznych Weizenbocków. Dlaczego mógł to nie być pierwszy? Dlatego, że bardzo możliwe, że któryś z browarów restauracyjnych, jakieś beerhale, coś takiego mogło Weizenbocka zrobić, bo oni mieli takie pomysły. E, więc może to nie był pierwszy Weizenbock w Polsce, ale na pewno jeden z pierwszych, nie? E, ogólnie Weizenbock to jest taki styl, no... Pff, moim zdaniem on ma y, wszystkie najgorsze cechy Weizena i y, Bocka, nie? Czyli jest zamulająco słodki i taki mdły. Ja tego nie lubię. E, ale może tutaj będzie inaczej. Może tutaj będzie inaczej. Ekstrakt szesnaście i pół, alkohol sześć przecinek siedem, czyli nie za dużo. Banan, banan, no banan. Banan daje, daje taką mdłą nutę, e, gęstą taką, znaczy zawiesistą taką, nie? Dobra. No, o, solidne zmętnienie, no jak na koźlaka przystało. Wygląda prawilnie, wygląda prawilnie. Drobno-pęcherzykowa, beżowa piana. Tak, bardzo słodki, bananowy, turbo bananowy wręcz bym powiedział. Taki banan, ten taki, wiecie, z czarnymi kropkami, taki przejrzały, taki otwieracie, a tam aż taka galareta przejrzała. Ohydne. Ja lubię zielone banany. <laughs> Tak. I mam wrażenie, że też za tym bananem lekki goździk, ale nie wiem, czy go sobie troszkę nie wyobrażam. Spróbujmy.
Hmm, no, tak. Uch. Słodkie. Przejrzałe banany. Bardzo intensywne, przejrzałe banany. Bardzo słodkie. Znaczy bardzo słodkie. E, inaczej, ono nie jest aż tak słodkie, jak się wydaje. Dlaczego? Bo te aromaty, znaczy zapachy, nie, nie że tutaj są dodawane jakieś aromaty, nie ma żadnych aromatów. Te y, y, nuty y, aromatów y, zarówno z ciemnych słodów, takich jak Cara Wheat, jak Cara Hell, jak Cara Aroma, jak i z drożdży, które wyprodukowały dużo bananów, one tutaj dodają właśnie takiej, no po prostu aż, aż mdlący, mdlący, przejrzały banan. Masakra. Dla mnie. To jest jakoś tam skontrowane leciutką kwaskowością. M- m- właśnie nie wiem, czy goryczka jakaś jest. To jest totalnie wyjście z mojej strefy komfortu. To znaczy, gdyby nie sentyment i gdyby nie to, że chciałem mieć jakieś piwo, e, nudną, nudną klasykę w, w tym craftboxie, to bym tego piwa nigdy nie kupił. Nigdy. Bo ja nie lubię, nie lubię tego stylu. Totalnie nie lubię. On, on, on jest dla mnie męczący. Z drugiej strony, e, to jest dobrze zrobiony Weizenbock, tak? Czyli on ma zarówno e, e, cechy boka, czyli tą taką rozgrzewanie, tą taką, jak to powiedzieć, tęgość, a z drugiej strony ma tego banana. Naprawdę tutaj tego banana jest aż, jak dla mnie to do wyżygania, ale, ale w sensie jest dużo. Nie, jest dużo, to jest bardzo bananowe piwo. Tutaj nikt nie ma wątpliwości, że to jest pszeniczny koźlak, a nie jakiś inny. I to jest dobrze zrobione piwo. Mm, nie, no nawet mi smakuje. <laughs> O, goździk się pojawił, tak. Goździk się pojawił i on te, tutaj łamie tego banana troszkę i to jest super. Nie no, to jest, słuchajcie, bardzo dobry Weizenbock. Eee, tak Weizenbock powinien moim zdaniem smakować. Mm, natomiast nadal to nie jest piwo, które ja bym chciał zamówić, nie? Ja w ogóle y, mus, straciłem w ogóle sentyment do Weizenów i do ten, do, do, do ten, chociaż to się też troszkę zmienia, nie? Ostatnio na przykład byłem zachwycony Roggenbierem, nie? Z, e, czy z Lubrowa, czy z... Um... Nie no, powiem wam tak, y, jak na chwilę zapomnieć o tym bananie, że on jest taki słodki i przejrzały, to może smakować. Tak, bo doszedł goździk, bardzo intensywny goździk doszedł do, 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 do głosu. Doszła też leciutka goryczka, taka troszkę pikantna, przyprawowa. Kurde, no to jest bardzo dobry Weizenbock. Eee, Myślę, że z tych dwóch powodów, że mało jest Weizenbocków i że to jest takie historyczne jednak piwo, fajnie, że ono zostało uwarzone i fajnie, że trafiło do Craftboxa. No i powiem wam szczerze, no tutaj Pinta, no nie ma się czego wstydzić, nie? To jest piwo, które moim zdaniem to jest medalowe piwo. <laughs> Ciekawe. Ciekawe, czy Pinta coś przywiezie. Ale jak na Weizenbocka, to to jest kurka medalowe piwo. Ma wszystkie cechy Weizena i cechy Koźlaka. Do tego nie ma wad. Alkohol jest dobrze ukryty, no bo nie jest też jakiś bardzo wysoki, nie? Eee, no powiem wam, że kurka, jestem pod wrażeniem. <laughs> Jednak jestem pod wrażeniem. Eee, hejtowałem, hejtowałem, ale chyba się wyhejtowałem i mo- mogę rzeczywiście powiedzieć, że to jest, to jest genialny Weizenbock. Ja tego stylu nie pokocham, nigdy. <laughs> No chyba, chyba, żeby ktoś zrobił Rauch Weizenbocka. Był takie, było takie piwo. E, było takie piwo z browaru e, wcześniej, on się jeszcze wtedy chyba nazywał Duży Reden, ale to jest e, dzisiejszy Rekraft. I oni tam mieli takie piwo banany na rauszu. Tam było rzeczywiście Weizenbock, e, e, Rauch Weizenbock, czyli wędzony, dymiony, e, tylko że ono było za słodkie. Tutaj też jest słodycz, ale, ale ona nie jest za słodka. Ona nie jest za słodka. Tam pewnie dlatego, że tam były inne drożdże. Te wubeki jednak one, one dosyć głęboko odfermentowują piwo i tak powinno być. Chociaż jak widać tutaj nie odfermentowały, no bo z szesnaście i pół to spokojnie mogły zrobić siedem przecinek sześć, a nie sześć przecinek siedem. Ale moim zdaniem to tak powinien smakować Weizenbock. To, to jest taki troszkę, e, znaczy inaczej, to jest bardzo dobry Weizenbock. To znaczy to jest taki Weizenbock, który mnie nie odrzuca. Na początku mnie odrzucał, tym bananem takim przejrzałem, bo <laughs> nie lubię czegoś takiego. Ale tutaj, no powiem wam, no, jest to dobry, jest to dobry Weizenbock. Jest to bardzo dobre piwo. No i kawał historii polskiego kraftu. Wasze zdrowie.